Mam znajomego, który jest miłośnikiem broni palnej, żeby nie powiedzieć fanatykiem. Co on potrafi odwalić, to ja nawet nie. Ale zacznijmy od początku. Radka znam od małego. Chodziliśmy razem do przedszkola, potem do podstawówki i do gimnazjum. Jakoś na początku gimnazjum zaczęło się u niego objawiać coś, co nazwałbym niezdrową fascynacją bronią. Zbiegło się to w czasie, kiedy dostał nowy komputer. Przedtem miał starego biurowego szrota jeszcze na Windowsie dziewięćdziesiąt pięć, na którym ledwo działał nawet sam system. I w zasadzie dopiero odkrył gry. Szczególnie zajarały go strzelanki i pożyczał ode mnie wszystko, co miałem. Call of Duty, Medal of Honor, Battlefield i inne. Jak jakiś czas potem podłączyli mu internet, to zaczął spędzać całe dnie na YouTubie, oglądając jakichś amerykańskich redneków nawijających o broni. Zaczął się ubierać po wojskowemu, to jest zakładał tylko ciuchy imitujące moro. Na lekcjach, zazwyczaj siedząc w ostatniej ławce, większość lekcji machał pod stołem rękoma i wydawał dziwne dźwięki. Klik, szyr, szu, czing, udając, że przeładowuje broń. Jak kiedyś byłem chory i pożyczyłem od niego zeszyty, żeby uzupełnić notatki z zajęć, to zamiast zapisków z lekcji zeszyty całe były wypełnione koślawymi rysunkami broni, granatów, strojów maskujących i tak dalej oraz powklejane wydrukowane jakieś screeny z Modern Warfare. Po gimnazjum nasze drogi nieco się rozeszły. Ja poszedłem do Lidzbazy, a on do technikum leśniczego, bo sobie ubzdurał albo ktoś mu nawkręcał, że jak tam pójdzie, to dostanie z automatu pozwolenie na broń. iks de. Miałem w tej szkole na innym kierunku innego znajomego, więc w sumie miałem informację z pierwszej ręki, co Radek odpierdalał. Ponieważ już wzrost mu na to pozwalał, koszulki i spodnie moro z ryneczku zastąpiły mundury z demobilu, a na głowie pojawił się czerwony beret. Stał się w zasadzie w swojej klacie wyrzutkiem. Widmowe przeładowania ustały, a w przerwy spędzał albo stojąc na baczność przed klasą, w której mieli mieć lekcję, albo na długiej przerwie odpierdalając musztrę na boisku. Oczywiście drugie śniadanie przynosił w menażce wojskowej. Po technikum Radek odpuścił sobie dalszą edukację i poszedł do pracy. Najpierw robił jako stróż nocny na jednym z obiektów przemysłowych. Nasze miasto nie jest duże, więc znowu byłem na bieżąco z jego inbami. Wszystko było okej do czasu, kiedy kamery go złapały, jak podczas obchodu, myśląc, że nikt go nie widzi, zaczął napierdalać jakieś przewroty, strzelać z palców jak z pistoletu, a na końcu udając, że latarka to granat, zamachnął się i niechcący serio wypierdolił ją za płot. Nagranie szybko obiegło wszystkich pracowników, każdy miał z niego bekę i się zwolnił. Los chciał, że tuż przed tym jak wróciłem do miasta na wakacje, pojechałem na studia do miasta wojewódzkiego, Radek zatrudnił się na nowo w otwartym sklepie z gadżetami A S G. Tam siłą rzeczy poznał innych jemu podobnych i postanowili sformować drużynę airsoftową. Jak przyjechałem, to razem z innym znajomym z gimnazjum postanowiliśmy zebrać jeszcze kilku ludzi z naszej klasy, w tym Radka, i iść gdzieś na piwo. Jako że cebula w nas silna, postanowiliśmy pójść po kosztach, kupić piwo w puszkach w sklepie i iść do lasu się napić.
Pomijając fakt, że wtedy na własne oczy poznałem skalę problemu, bo Radek na dźwięk słowa las odpierdolił się w pełny leśny mundur polowy, wojskowy plecak z leżącymi przy nim menażkami, garnkami i innymi łyżkowidelcami, a jednego z opinaczy miał przytwierdzoną skórzaną pochwę z wielgachnym nożem, to na tym ognisku zaproponował mi, czy nie chce dołączyć do jego ekipy A S G. Próbowałem się wykręcać, mówiąc, że nie mam ciuchów ani repliki, to powiedział, że nie ma problemu, bo jak będę chciał się z nimi bawić dłużej, mają fundusz wyposażeniowy dla mniej zamożnych rekrutów, a tak na jeden raz to mi wypożyczą sprzęt we wspólnej zbrojowni. Trochę żeby się odczepił, wstępnie się zgodziłem i planowałem na następny dzień się wykręcić, ale ucieszony powiedział mi, że w takim razie zostanę od razu rzucony na głęboką wodę, jak to ma w zwyczaju Sajeret Matkal i izraelskie siły specjalne. Wróciłem do, z ogniska do domu około pierwszej w nocy. Nie zdążyłem nawet dobrze zasnąć, kiedy koło drugiej zadzwonił do mnie Radek. Myślałem, że może niechcący zabrałem do plecaka jakąś jego rzecz, ale nie. Było to mniej więcej coś takiego. Halo?
Uwaga, mobilizacja, kod operacyjny November Oscar Charlie dwa K siedemnaście. Za dwadzieścia minut w punkcie zbornym Foxtrot. Do you copy, over?
Co? O co ci chodzi?
Nocne manewry w środowisku miejskim, rekrucie, za dwadzieścia minut pod moim blokiem H Q out.
W sumie to uznałem, że takiej inby nie mogę odpuścić, więc zgarnąłem szybko do plecaka jakieś ciuchy do upierdolenia, scyzoryk, sznurek do prania i inne pierdoły, jakie mi przyszły do głowy, żeby ich nie urazić czy coś. Po czym wezwałem taksę i pojechałem pod jego blok. Od frontu bloku nikogo nie było, więc poszedłem na tył. Oto jaki widok zastałem. Ogółem na placu zabaw jest sześciu typa w wojskowych mundurach. Dwóch nakurwia pajacyki, jeden biega dookoła, dwóch zarzuca siatkę maskującą na huśtawki, jeden z saperką w piaskownicy chyba próbuje zakopać jakieś plecaki. Nagle jakaś ręka zasłoniła mi usta. Długa złapała mnie za ręce, podhaczono mi nogi i pierdolnąłem na ziemię. W tym momencie widzę nad sobą Radka w stroju gili, celującego do mnie z plastikowej snajperki. Kurwa, co ty odpierdalasz? Musicie być ostrożniejsi, rekrucie! Wróg dawno już mógł was porwać w celu zdobycia precious data. Co kurwa? Dość gadania. Czemu nie jesteście w gotowości? Natychmiast do kwatermistrza pobrać wyposażenie. Gdzie? Co? No kurwa, idź do Jacka do piaskownicy, rzeczy ci da. Podszedłem do gościa z saperką, on bez słowa wyjął z plecaka i dał mi jakieś ciuchy, z których spodnie były za krótkie i wyglądałem, jakby mi zalało piwnicę, kurtka sporo za duża i bardziej by pasowała na mnie jako bardzo krótki płaszcz oraz buty, które były jednak zupełnie za małe i zostałem przy swoich adidasach. Dostałem też jakieś najtańsze M P czterdzieści na kulki i swoje meal ready to eat w postaci snickersa i soczku w kartoniku. Kiedy już przebrałem się w ten kostium, Radek kazał wszystkim stanąć w szeregu, a ja zauważyłem, że w naszą stronę truchta jeszcze jedna postać, tym razem w grubym płaszczu przeciwdeszczowym i masce gazowej z jakąś wielką aparaturą na ramieniu. Po zdjęciu maski okazało się ku mojemu zdziwieniu, że to Lożka.
Powiedziała do Radka.
Melduję zakończenie zwiadu, poziom promieniowania w normie, nie stwierdzono wrogich patroli ani innych zagrożeń dla powodzenia misji.
Bardzo dobrze, do szeregu. I stanęła obok mnie, a Radek zrobił dosyć spory rozkrok i zaczął. Dziękuję wszystkim za przybycie. Dzisiejsze ćwiczenia mają za zadanie dać wam umiejętności prowadzenia nocnych działań na terenie silnie zurbanizowanym. Najpierw przećwiczymy zwiad terenowy, rozdzielimy się na dwie sekcje i przeprowadzimy patrol okolicznego terenu. Dowódcy sekcji będą mieli krótkofalówki, więc będziemy mogli ćwiczyć działanie kooperacyjne. Następnie jedna z sekcji uda się do obiektów na wzgórzu trzysta dwadzieścia pięć. Tu pokazał na niewielkie wzniesienie, na którym stał trzepak do dywanów i dwie ławki. I tam po okopaniu się spróbuje odeprzeć atak drugiej sekcji. Następnie nastąpi zmiana i sekcja ze wzgórza spróbuje przeprowadzić atak z góry na nasze umocnienia, tutaj w dolinie. Jeśli starczy czasu, postawiłem też otwarte okno w pokoju, więc będzie można poćwiczyć zarzucanie haków i wspinaczkę linową. Dzisiejsza obecność zostanie potwierdzona okolicznościowym medalem, a poprawne ukończenie wszystkich zadań właściwym certyfikatem, który, przypominam, jest niezbędny do awansu. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Zapytałem się wtedy. Mogę tylko szybko skoczyć gdzieś tu się wysikać? To idź tam za blok, tylko szybko. Ledwo zniknąłem za blokiem i opuściłem gacie, kiedy usłyszałem głośne io io i krzyki od strony placu. Najwidoczniej ktoś zaniepokojony hałasem i całym przedstawieniem zawiadomił policję. Kazali niedoszłym komandosom zwinąć cały teatrzyk, a Radka natomiast zapakowali do radiowozu, ponieważ głośno odmówił podania swoich danych i oświadczył, że raport taktyczny złoży tylko głównodowodzącemu.